Po mieszanym przyjęciu nowej trylogii z Gwiezdnych Wojen, Disney od dłuższego czasu zastanawia się, jak podejść do dalszego eksplorowania tego uniwersum i wygląda na to, że w końcu znalazł jakieś rozwiązanie. W ostatnich latach do odległej galaktyki wracamy głównie za sprawą seriali, ale Lucasfilm przymierza się też do realizacji przynajmniej dwóch filmowych projektów. Pierwszym z nich zajmie się Taika Waititi, a nad drugim pracuje Damon Lindelof, showrunner seriali Watchmen i Zagubieni. Pierwszy z filmów zostanie osadzony tysiące lat przed wydarzeniami znanymi do tej pory z filmów, ale drugi ma już rozgrywać się po wydarzeniach z dziewiątego epizodu. Film nie będzie jednak początkiem nowej trylogii, a samodzielną historią. Mówi się natomiast, że może w jakimś stopniu przywrócić niektórych bohaterów z ostatnich filmów. Przecieki te potwierdził właśnie Jon Favreau. Twórca serialu The Mandalorian ujawnił, że faktycznie trwają rozmowy dotyczące tego, w jaki sposób rozwinąć uniwersum po wydarzeniach z trylogii sequeli. Miejmy tylko nadzieję, że studio wyciągnie wnioski z przyjęcia tamtych filmów i tym razem przygotuje spójny plan, zakładający kilkuletni rozwój świata Gwiezdnych Wojen.